Practice makes perfect. You have to be diligent about what you want. You have to apply yourself. You have to motivate yourself. You have to do it for self, by yourself. And then you can do things for other people. But that's what I had to do. I had to do for self.
B, hold on. Optics, you ballin', boy.
Bloki to mój background, pakuję backpack pełen doświadczeń i pełen całego bagna. Chaos tu nastał, za pasem klamka, ja wyjmuję karabin, za wami już cała chmara. Cool, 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 cool. W środku czujecie ból, jak za dwóch stosy głów, tak pootwieranych, że zgubili cały mózg. Ziom zamiast sztuki do głowy, to wlewają sobie gówno. Kiedy otwierasz paszczę, to słyszę tylko przester. Me miejsce na scenie, ty zajmujesz backstage. Kiedy robię ruchy, leci Molesta Ewenement. Stonuję działanie, jak się pojawi CBZC. Nie byłem nigdy w Stanach, ale miałem wiele stanów. Nie miałem wielu ziomków, tylko miałem tutaj paru, co nie puszczają pary, chyba że odszukam machów. Ja mam taki styl jak Tupac i Ice Cube. Kostka lodu, zimno ciągle w domu, zero tych emocji, zero drogich samochodów, sporo tajnych kroków, sporo za dużo pokus.
B, hold on. Optics, you ballin', boy.
Znowu wracam do domu, zasiadam do mikrofonu. Bloki to mój background, pakuję backpack pełen doświadczeń i pełen całego bagna. Chaos tu nastał, za pasem klamka, ja wyjmuję karabin, za wami już cała chmara.
Test, test, test mikrofonu. Wjeżdża tutaj Johnny ze stylem jak Johnny Test. Bierz cash, bierz mimo pokus. Najpierw zarabiamy, żeby potem mieć co jeść. Leci in the club, a jesteśmy in the house. Ludzi jest tłum, więc ziomalki trastaw. Muza robi szum, a z kielonem wita brat. Mój kuzi polewa, więc wchodzimy dziś w bank. W grupie zawsze raźniej, czyli stereo, nie mono. Telefon i pogłos, bo podsłuchują non-stop. Mefedron i koko, to nie dla mnie mordo. Na szyi chcę mieć złoto, tego złota biały kolor. Słucham taniej bity na w chuj drogich słuchawkach. Wiem, na co wydawać, żeby zgadzała się kasa. Biorę to, co moje i gumuję asfalt. Jak nie palisz idu kiedyś obciach, teraz klasa.
B, hold on. Optics, you ballin', boy.
Bloki to mój background, pakuję backpack pełen doświadczeń i pełen całego bagna. Chaos tu nastał, za pasem klamka, ja wyjmuję karabin, za wami już cała chmara.
Bloki to nie żart, patrz, ucieka czas, czas. Ktoś tu do mnie gada, a ja ciągle w chuju mam was. Jak za dużo widział, został spakowany w bagaj. Teraz o litość błagaj, koniec trasy, las wysiadaj. Z nami nie ma tak łatwo, nie zaskoczy CBŚP. Gdy słyszę jakiś hałas, to cały od środka wrzeszcze. Dostaniesz powiew w żagle może przy następnym wietrze. Ja pierwszy zadbam o to, że ci skończy się powietrze. Bagaż z doświadczeniami niosę ze sobą do grobu. Plecak pełen powodów, żeby nie ufać nikomu.
Czy nie powinienem być miły, pytają się leszcze. Nie. Przemyślę to dopiero, jak roztargam twoje wnętrze. Patrz na background, bo namalował go Rembrandt. I pogódź się, że wszystko leży tylko w naszych rękach. Teraz to idź opowiedz kolegom, kurwa koniecznie. A jak ci nie uwierzą, to przekaż jeszcze ode mnie, że
Bloki to mój background, pakuję backpack pełen doświadczeń i pełen całego bagna. Chaos tu nastał, za pasem klamka, ja wyjmuję karabin, za wami już cała chmara.